Dzień dobry, dzień trzeci. Dzień drugi, jak widać, pogodowo się poprawił. Widać, nie? <laughs> To powiem wam, pierwsza zasada gór. Nieważne jak opalony przyjedziesz, tutaj słońce co swoje to zrobi. Drugi dzień pod znakiem wizyty gości, w związku z czym filmu żadnych. Ale dzisiaj idziemy w góry. Oczywiście wyjście w góry wymaga pewnych przygotowań. No ja się cały rok przygotowuję ciężko, mieszkam na piętrze, wielokrotnie pokonuję tą jakże trudną trasę. Ona czasami jest na tyle niebezpieczna, że istnieje ryzyko odpadnięcia od ściany, a czasami wymaga założenia obozu przejściowego na półpiętrze, ale to wtedy jak się wraca od sąsiada z jakichś bardzo ważnych narad. Ale nie o tym. Jaki jest plan? Markowe Szczawiny, czyli schronisko, czarnym szlakiem zdobywamy, później akademicką percią na szczyt, wracamy czerwonym do schroniska i z powrotem na dół, prawdopodobnie żółtym. Pogoda piękna, chmur nie ma, w związku z czym powinno być przyjemnie, aczkolwiek ciepło. Druga zasada górska. Nie bójcie się modyfikować swoich planów, a rezygnacja z osiągnięcia pewnych celów to nie jest wstyd. I tej wersji będziemy się trzymać. Skład drużyny wypadowej, no to dołączy do nas jeszcze Pociecha. Być może pojawi się na filmie, jeżeli się pojawi, to przepraszam, ale komentarze zostaną wyłączone. Jeśli nie, możecie sobie komentować, co tam chcecie. Dobra, nie tracimy czasu. Do boju.
To jeszcze raz podsumujmy. Stąd jest 1,5 godziny bez postoju do schroniska na Markowej.
Nie.
Ale my na polanie zrobimy postój, bo tam jest ładny widok i jest fajny ten potoczek, z którego można wodę pić.
Mhm.
W schronisku się nie zatrzymujemy, bo nie mamy po co.
Odpocząć.
Ale jak odpocząć? Przecież na hali pod schroniskiem odpoczywamy.
Żeby się upewnić na drugi raz, że nie zasłabniemy albo coś innego.
Bo to musimy w schronisku zdecydować, czy idziemy Percią Akademicką, czy idziemy na Przełęcz Bronę. Wiesz?
Mhm.
Bo jak wejdziemy na żółty szlak Percią Akademicką, to nie wolno się cofnąć, bo to jest jednokierunkowa, ona tylko można wchodzić, nie wolno schodzić tym szlakiem.
Ale za to jest stromo, ale krótko. A na Bronę idzie się po schodach. I to nieruchomych dodam.
Wiem. Z moim lękiem wysokości raczej nie.
Ale i ten, i ten szlak jest wysoko. Idzie w górę.
No tak, ale ten drugi nie jest przynajmniej stromy, więc nie będę panikować.
Jak nie? A to ty planujesz panikować?
Tak.
No dobra, no to nie, no jak masz, wiesz, jak masz się bać, to nie będziemy ryzykować, no.
Dziękuję.
To wejdziemy na Bronę i na Bronie zdecydujemy, bo może byśmy zamiast na szczyt iść, pójdziemy może na Małą Babią. Tam mało kto chodzi, bo wszyscy pchają się na Diablak.
Nigdy chyba na Małej Babie nie byłam, więc okej.
No, a Mała Babia jest fajna, bo tam rośnie brusznica. Tam się dawniej chodziło na brusznicę po pierwszych przymrozkach, żeby ją zebrać. Wiesz?
Tylko.
Tak poproszę.
A żelki?
Nie dziękuję, ale ty się poczęstuj, bo cukru ci zaczyna brakować. No dobra, to zmieniamy. A co powiesz o czarnym szlaku, którym idziemy?
Ładne.
Bo część uważa, że to jest najnudniejszy szlak w parku babiogórskim. Bo cały czas się idzie lasem. Ale to ma plusy, nie? Przy tej temperaturze.
No.
Ja uważam, że to jest najlepszy szlak. A ja pamiętam czasy, kiedy to był szlak w ogóle nieznany. Tu mało kto tędy chodził. Bo teraz to widzisz, są wiaty, są oznakowania, jest przygotowany. Także te pieniądze z biletów widać, że są inwestowane.
Otworzysz mi?
I otworzę.
Dzięki.
I dawniej to był najlepszy szlak, bo w takim upale jak się szło, to w tym lesie jest przyjemnie, bo tu jest zawsze wilgotno.
No tak.
No nie?
No.
Także nie należy tego szlaku skreślać, bo on jest fajny i on jest wygodny do wchodzenia. Bo masz kilka stromych podejść, a tak idziesz cały czas tu grzbietem. Tak jak my. I idzie się przyjemnie, bo płasko. Prawda?
Mhm.
No dobra. Najadła się, idziemy. <laughs> No nie możesz tutaj siedzieć cały czas.
Mogę.
Nie możesz.
A ty to nagrywasz wszystko?
Oczywiście ciebie nagrywam. Jak ładnie śmigasz po górach. I witam dzień później. Okienko pogodowe się zamknęło. Leje. Ha, chcecie zobaczyć? No to chodźcie. Żeby nie było. No wam pokażę. To kilka słów wyjaśnienia, dlaczego wczorajsza wyprawa była wyjątkowa. Otóż tak, po pierwsze było świetnie przygotowana. Plan był precyzyjny, plan był chytry, plan podlegał modyfikacjom. Im dalej szliśmy, tym mocniej go modyfikowaliśmy. Natomiast przełom nastąpił na hali Kaczmarczykowej, na której spędziliśmy bardzo długo, dużo czasu odpoczywając. Ja walcząc o życie, <laughs> córcia walcząc ze zmęczeniem. I właśnie w tym miejscu dotarło do mnie, że łażenie na Babią, w moim przypadku, ono już nie ma sensu. To już była moja ostatnia wyprawa. Przechodziłem najpierw z osobami, które już nigdzie nie chodzą. Później przechodziłem ze starszym dzieckiem, teraz przechodziłem z młodszym dzieckiem i starczy. Ja tą górę znam na wylot, znam wszystkie szlaki. Całe życie tu łaziłem, tu przechodziłem. Dalej dzieciaki niech chodzą same, później będą chodzić z własnymi dziećmi, aż pójdą na taką wyprawę, w którym dotrze do nich, że tam u góry naprawdę nic nie ma. I starczy.
Ale nie o tym. Kilka słów na temat samego parku. Park w przełomie w okresie mojego życia bardzo mocno się zmieniał i zmieniał się na plus. Szlaki są świetnie przygotowane, nawet szlak czarny, o którym już na filmie było wspominane, że to był szlak nieznany. Mało kto nim uczęszczał. Najczęściej służył do szybkiego zejścia do Zawoi. Szlak, który miał ogromną zaletę przy pogodzie takiej jak wczoraj, bo tam idzie się lasem. Grzbietem wzgórza, ale w lesie, w cieniu, w chłodzie, z lekkim wiaterkiem. Moim zdaniem jeden z lepszych szlaków tutaj. Może nie widokowych, ale umówmy się, te widoki tu się na przełomie ostatnich dziesiątek lat nie zmieniały, więc tu trudno coś na ten temat mówić. Jedna dobra rada, jak idziecie z dzieckiem, jeżeli dziecko wam mówi, że spakowało czapkę, to sprawdźcie. Ja nie sprawdziłem, efekt widać, bo pociecha szła w mojej czapce. I tyle. I bardzo dziękuję, że wy akurat wzięliście udział w tej wyjątkowej wyprawie, bo mojej ostatniej. Ja teraz się skoncentrujemy na innych górkach. Owszem, nie zrezygnuję ze wspinaczki, ale już nie na Babiu. Na Babiej byłem wielokrotnie i wystarczy. Ta sytuacja jest tak, przypomina sytuację z Forresta Gumpa, kiedy w pewnym momencie zatrzymuje się, przestaje biec, bo to już jest koniec biegania. Dla mnie to jest koniec wchodzenia na Babią. Wystarczy. I z tym was zostawiam. Ale was zachęcam. To jest przepiękne miejsce, piękne trasy, niekoniecznie te najczęściej uczęszczane. Tu naprawdę jest wiele alternatywnych dróg, którymi można wejść. Kupujcie bilety, bo w schronisku są sprawdzane, czy posiadacie. Ja akurat skorzystałem z e-bilet, miałem potwierdzenie mailowe. Te pieniądze są dobrze wydanymi pieniędzmi. To jest park, który zasługuje na to, żeby w niego inwestować, żeby go odwiedzać.
I tyle z mojej strony. Co w najbliższej odległości? Filmy z pierwszej części wakacji urlopowych się skończyły. Zostały jeszcze raptem 2 dni, ale 2 dni będą związane tu z pracami gospodarczymi, będą goście. Natomiast w piątek nastąpi, no chyba jedna z dłuższych tras Kruszyny, mianowicie z gór śmigamy na chatę i z chaty śmigamy na Mazury. I stamtąd nie mam pojęcia, czy będą filmy. Ale jak będą, to się będzie działo. Z tym Was zostawiam. Najlepszego, odpoczywajcie, cieszcie się wakacjami i do następnego. Cześć.